Witam serdecznie na naszym kanale Magiczne Wypieki. Dziś pokażę Wam, jak zrobić bagietkę. Bagietkę z ziarenkami żyta skiełkowanego. Będzie to bogactwo witamin. Do zrobienia mojej bagietki użyję trzech produktów z naszego sklepu z Magicznych Wypieków. Będzie to ekstrakt jęczmienny aktywny, skiełkowane ziarno żyta fermentowane oraz zakwas pszenny durum. Także bierzmy się do pracy. Zaczynajmy! Do zrobienia naszej bagietki użyję 12 gram ekstraktu diastatycznego z naszego sklepu z magicznych wypieków, skiełkowane ziarno żyta z naszego sklepu z magicznych wypieków. Tak prezentuje się wersja sucha. Ja ziarno namoczyłem w takiej samej ilości wody. Wygląda to tak. 20 gram suchego zakwasu durum z naszego sklepu z magicznych wypieków. Mąka pszenna typ 500, 40 deko, 12 gram soli, drożdże świeże 10 gram, woda zimna 240 gram. Do misy miksera wsypię mąkę. 20 gram zakwasu durum z naszego sklepu z magiczne-wypieki.pl oraz 200 ml wody. Dodam 12 gram, czyli jedną łyżeczkę naszego ekstraktu. Będę mieszał przez około 4-5 minut na wolnych obrotach i będzie to pierwsza faza mieszania, tak zwany grunt. Gdy ciasto będzie wyrobione na jednolitą masę, przygotuję sobie drożdże, które rozpuszczę w pozostałej części 40 ml wody i będę je dodawał stopniowo do mojego ciasta w interwałach. Następnie po tym czasie dodam 12 gram soli. Gdy ciasto już będzie należycie wyrobione, będzie miało odpowiednią błonkę, dodam namoczone wcześniej kiełki, które namoczyłem w takiej samej ilości wody.
Teraz to wymieszam na jednolitą masę. Myślę, że około 2 minut będę potrzebował minutki na wolnych już obrotach. Gdy całość już będzie wyrobione na jednolite ciasto, przerzucę do plastikowego pojemnika, który uprzednio wysmarowałem oliwą i pozostawię na około 1,5 godzinki do 2, żeby dojrzało, nabrało aromatu. Po około 2 godzinach zobaczcie, jak ciasto pięknie wyrosło. Teraz moje ciasto podzielę na 6 równych kawałków i będę formował w kształcie małych takich bułek, bagietek. Ciasto podzieliłem na 6 równych kawałków. Teraz będę z tego kształtował pół bagietki. Połowę bułek jeszcze obtoczę w otrębach i ułożę na blaszce takiej do pół bagietki, do bagietek. Jeżeli nie będziecie mieli takiej blaszki, to możecie ułożyć po prostu na zwykłej blaszce wyłożonej papierem pergaminowym. Całość teraz przykryję na około, myślę, jakieś 40 minut do godzinki. Zresztą powiem Wam dokładnie, ile to trwało, aż po prostu moje bułeczki wyrosną, bagietki. Zobaczcie, jak pięknie urosły. Trwało to 50 minut. Włożę je teraz do pieca nagrzanego na 180 stopni. Będę piekł przez jakieś pół godzinki, ale jeszcze natnę moje bagietki. Zrobię jakieś dwa cięcia. Delikatnie je przyozdobię i włożę je do pieca. Pięknie zarumienione moje bagietki, bułeczki. W piecu siedziały jakieś 35 minut, ale wyglądają naprawdę zaje fajnie. Zobaczcie, jak prezentują się moje bułki. Wyglądają naprawdę fajnie.
Chrupiąca skórka. Zaraz przykroję tą bułeczkę, bagietkę. Przekrój wygląda imponująco. Widać moje kiełki żyta. Zniewalający aromat. Delikatnie wilgotny miękisz. Będzie długo świeży. Ja to kupuję. Tak wyglądają moje bułeczki, moje bagietki, które są ze skiełkowanym ziarnem żyta. Myślę, że nie jest to trudny przepis. Zróbcie swoje, pokażcie zdjęcia w komentarzach, a tymczasem łapka w górę i do następnego razu.